Od 22 marca Europejskie Centrum Kształcenia i Wychowania OHP w Roskoszy realizowało trójstronną międzynarodową wymianę młodzieży z Polski, Litwy i Białorusi w ramach Europejskiego Programu Młodzież w Działaniu.
Projekt Masz Wybór finansowany jest z akcji 3.1 programu Młodzież w Działaniu. Jest to ostatni już projekt realizowany w ramach tego programu, ponieważ od roku 2014 zamienił się on, przekształcił w program Erasmus+.
W wymianie wzięło udział 30 uczestników. Celem projektu było promowanie ogólnej aktywności obywatelskiej i obywatelstwa europejskiego, integracja młodych ludzi z różnorodnych środowisk i kultur, tworzenie dialogu międzykulturowego, rozwijanie kreatywności i pobudzanie do aktywności na rzecz społeczności lokalnej i wspólnej Europy.
Przyjechałem z Litwy i myślę, że taka wymiana jest bardzo, bardzo dobra, <laughs> ponieważ możemy zapoznać się z innymi państwami, możemy poznać dużo innych ludzi i kontaktów nawiązać, żeby później, jeżeli na przykład mam w planach studiować w Polsce i właśnie mogę nawiązać kontakty z Polakami, że później mieć coś do czynienia z nimi.
Lubię bardzo podróżować, to jakby jeden z najważniejszych faktorów. Drugie, ponieważ lubię zapoznawać się z młodzieżą z różnych krajów. Później lubię się bawić i lubię otrzymywać dużo nowej informacji.
Podczas wykładów uczestnicy poznali zasady funkcjonowania Parlamentu Europejskiego w kontekście zbliżających się wyborów. Natomiast w trakcie specjalnych warsztatów każde z państw musiało wybrać ze swojej grupy reprezentanta, który wystartuje w wyborach. Zadaniem każdej ekipy była praca nad jego wizerunkiem, opracowanie przemówienia oraz napisanie scenariusza i nagranie spotu wyborczego.
Chciałbym przedstawić Wam swoją kandydaturę. Dzięki Wam i Waszym głosom oraz zaufaniu przez dwie poprzednie kadencje zajmowałem stanowisko senatora.
Jedynym z celów mojego programu wyborczego jest rozwiązywanie problemów młodzieży, walka z bezrobociem, nałogami, przestrzeganie praw młodzieży.
Po przeprowadzonej kampanii promocyjnej odbyła się symulacja wyborów do Europarlamentu. Nad ich prawidłowym przebiegiem czuwała losowo wybrana komisja. Następnie podczas uroczystej kolacji ogłoszono wyniki, a zwycięzcom wręczono specjalne upominki.
Pierwsze miejsce, aż 17 głosów, ma Andrzej. Brawo!
Uczestniczymy w takim projekcie po raz pierwszy. Ja myślę, że uczestnictwo w takich projektach jest bardzo korzystne dla młodzieży, ponieważ zdobywam tutaj dużo nowej wiedzy, doświadczenia różnorodne, które później przydają się im w życiu. Są to uczniowie głównie klasy przedmaturalnej, uczniowie klasy 9 i 10. W następnym roku czeka ich matura i jak najbardziej potrzebują wiedzy na temat prowadzenia rozmowy kwalifikacyjnej, w jaki sposób przygotować się do tej rozmowy, w jaki sposób zachowywać się na rozmowie kwalifikacyjnej, żeby uzyskać na przykład Dostęp do wymarzonych studiów.
Wybory były jedną z głównych części realizowanego projektu, jednakże efektem końcowym będzie także krótki film instruktażowy przygotowany przez uczestników na temat autoprezentacji, obejmujący takie tematy jak komunikacja werbalna, niewerbalna oraz sztuka wystąpień publicznych.